Cześć wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. Witam Was również w roku dwa tysiące dwudziestym. W tym odcinku pokażę Wam, tak naprawdę poruszę temat, który przez większość kierowców, przynajmniej jak widzę na parkingu, jest pomijany. Myślę, że Wy jesteście świadomymi użytkownikami i myślę, że te rzeczy już znacie. Jeżeli nie, to myślę, że ta wiedza Wam się przyda. A w tym odcinku zajmę się tym, jak przygotować auto do zimy, tak aby nie sprawiało nam problemów, tak aby jego użytkowanie było jak najłatwiejsze, jak najprostsze i jak najbardziej przyjemne. Więc zapraszam Was do oglądania. Nie wiem, czy zdawaliście sobie sprawę, że wystarczy wziąć termos z ciepłą herbatą, otworzyć maskę, znaleźć korek do wlewu oleju, w moim przypadku jest tutaj, i po prostu nalać tą ciepłą herbatę do silnika. Nie no, żartowałem oczywiście. Tak nie będziemy dbali o samochód. Ale myślę, że wielu z Was już się przeraziło, że wleję tutaj ciepłą herbatę. Nie. <coughs> Nie, nie o tym będzie mowa. Otóż dwiema najważniejszymi sprawami, jakie możemy zrobić pod komorą silnika, i wiem, że to nie jest związane z kosmetyką samochodową, jest to, aby zadbać o nasz akumulator i o zimowy płyn do spryskiwaczy. O akumulator zadbacie w taki sposób, że weźmiecie po prostu papier ścierny, odepniecie klemy, jeżeli oczywiście wasz akumulator zaczyna przerywać zimą, a to zauważycie, no bo będziecie kręcić, kręcić, kręcić i w końcu nie odpali i będziecie musieli wzywać znajomego, aby za pomocą kabli was poratował. Więc wystarczy, że sobie przetrzecie papierem ściernym, tak żeby ten metal z powrotem odzyskał taki no, metaliczny kolor i zapniecie klemy z powrotem. Może to Wam pomoże, jeżeli nie, no to zalecam wymianę akumulatora na nowy. Jeżeli chodzi o płyn do spryskiwaczy, to bierzcie taki, który no minimum jest do tych minus dwudziestu, minus trzydziestu stopni. Jakiejś lepszej firmy, nie jakieś tam z jakiegoś zwykłego marketu, nie z Biedronki, z Lidla, tylko może jakiejś renomowanej marki. Ten płyn na pewno będzie miał więcej z tych środków, które zapobiegają zamarzaniu i na pewno nie zdziwicie się, że ten płyn Wam po prostu nie leci.
Sprawy mniej kosmetyczne mamy za sobą, teraz skupimy się na tych bardziej kosmetycznych. Na pewno wielu z Was nienawidzi skrobania szyb. Powiem Wam, że do pewnego czasu też tego nie lubiłem, ale w pewnym momencie zaczęło sprawiać mi to przyjemność. No powiecie, no szalony człowiek, jak może lubić skrobać szyby? Wstaje rano, widzi zamarzniętą szybę i co? Bierze skrobaczkę i jedzie? Powiem Wam, że tak, gdyż od pewnego czasu nie mam z tym większego problemu. A dlaczego? Dlatego, że na przedniej szybie mam niewidzialną wycieraczkę i szybę tę przecieram regularnie za pomocą dedykowanego środka do szyb. Znacie ten środek, już wielokrotnie Wam go pokazywałem. Wielu powie, że non-stop używam tego samego środka, ale powiem Wam tak, że skoro coś jest dobre, to po co mam to zmieniać i skoro pomaga mi to w zachowaniu czystości samochodu. Więc przy pomocy tego środka i dlatego też, że na przedniej szybie mam niewidzialną wycieraczkę, a boczne szyby regularnie też myję tym środkiem, to powiem Wam, że ten mróz nie przywiera tak bardzo i skrobanie szyb jest naprawdę przyjemne. Wystarczy jedno pociągnięcie i szybę mam kompletnie czystą. Ale jeżeli nie lubicie skrobać, to polecam Wam zastosowanie po prostu takiego zwykłego sreberka, czy matę na przednią szybę, jak to inni nazywają. Jest ona przeciwsłoneczna, czy też przeciwmrozowa, więc jak najbardziej możecie też używać takiej maty. Ale jeżeli naprawdę ktoś z Was nie lubi odstrzaniać szyb, to polecam Wam domowy środek, nie żaden kupny, tylko domowy środek do mycia szyb, składający się na przykład ze stu mililitrów wody i dwustu mililitrów denaturatu bądź izopropanolu, czyli alkoholu minimum dziewięćdziesiąt procent. I tym sposobem spryskacie sobie szybę, poczekacie dwie trzy minuty i ta szyba powinna Wam się rozmrozić. Tak samo możecie zrobić i użyć tego odmrażacza, jeżeli wycieraczki przymarzną Wam do szyby. Wtedy spryskujecie pióra wycieraczek i również czekacie dwie trzy minuty i te wycieraczki są już odklejone od szyby. Następną ważną kwestią są wycieraczki. W internecie aż huczy od tego, czy wycieraczki zostawiać na noc pionowo, czy też zostawiać w takiej pozycji, jakie są teraz, czyli przyklejone do szyby. Ja Wam osobiście powiem, że ja zostawiam wycieraczki zawsze w ten sposób. Nie stawiam ich na pion, gdyż musiałbym je postawić do pozycji serwisowej, tak jak widzicie, ja nie podniosę tak łatwo.
Oczywiście nie obawiam się tego, że jakiś złodziej ukradnie te wycieraczki, no bo jeżeli bardzo by chciał, to nawet z tej pozycji serwisowej by sobie je wypiął. Ale chodzi też głównie o to, że martwiłbym się, że jeżeli by naprawdę przyszedł taki mróz, czyli na przykład padałoby, padało i w nocy by przymroziło, to nie opuściłbym tego ramienia wycieraczki, być może nie uszkadzając go, no bo jednak tu jest pewien zawias, ten zawias też może zamarznąć. No i wielu użytkowników w tych nowszych samochodach, no niestety ma podobnie jak ja. Ja oczywiście nowego samochodu nie mam, ale jakieś tam rozwiązania ci Francuzi wprowadzili. Ale z drugiej też strony spotykam się z opinią, że te wycieraczki mamy teraz bezprzegubowe. Jak widzicie, jak podniosę, to one wyginają się w taki banan. I jeżeli te wycieraczki też tak zamarzną i zostaną w takiej pozycji, to co? Jak opuścicie tę wycieraczkę, to co? Myślicie, że tak łatwo się naprostuje ta guma? No ja sądzę, że nie. I myślę, że wielu użytkowników, którzy podzielają moją opinię, myśli tak samo. Są oczywiście w internecie specjalne pokrowce na wycieraczki, ale żyjemy w Polsce i być może jakieś Janusze biznesu wam po prostu podprowadzą to w nocy, jak zobaczą, że macie ładne pokrowce na wycieraczki, no to po prostu to zabiorą. To nie jest... Ktoś się wywrócił. To nie jest trudne, aby coś takiego podprowadzić. Najlepszą metodą jest to, aby pod te wycieraczki coś podłożyć, a najlepiej podłożyć jakiś kawałek tektury, a nie jakąś szmatkę czy coś, bo ta szmatka też może nasiąknąć wodą, może też przymarznąć do tego żądła. Tektura jest najbardziej bezpieczna i też taka gruba, nie taka cieniutka, nie jakaś kartka papieru, tylko taka grubsza tektura. Podkładajcie to pod wycieraczki i będziecie mieli problem z głowy. Wracając do tematu wycieraczek, im też jest ciężko zimą. Nie tylko Wam, nie tylko Waszemu pojazdowi, akumulatorowi i tak dalej, tylko tym wycieraczkom też jest ciężko, bo jednak ten brud, to błoto pośniegowe, ten cały piasek jest podnoszony z kół sprzed Waszego samochodu, szczególnie, że lubicie jeździć na centymetry, więc wtedy najwięcej brudu Wam wpada na tę szybę. I potem co? Bez spryskiwaczy próbujecie przetrzeć tą szybę. Tu jest też pełno brudu, dlatego polecam Wam przygotować sobie jakąś zwykłą mikrofibrę. Tą możecie kojarzyć oczywiście z odcinka o z odcinka świątecznego, gdzie chiński święty Mikołaj przysłał mi coś takiego, więc myślę, że te ściereczki idealnie się do tego nadadzą. Bierzecie środek do mycia szyb, spryskujecie lekko tą ściereczkę, nie za mocno, i po prostu przejeżdżacie tą wycieraczkę I zobaczcie, ja niedawno myłem samochód, a tutaj ile brudu już się zebrało, więc warto czyścić to regularnie. Nie mówię, że codziennie, ale chociaż co dwa dni. Jak jest taka pogoda, to spokojnie co dwa dni, ale jeżeli jest naprawdę, wczoraj było na przykład deszczowo, dzisiaj jest słonecznie, no to wystarczyłoby przetrzeć. I oczywiście to miejsce tutaj, gdzie te wycieraczki spoczywają, też przetrzyjcie, no bo też tam się zbiera dużo brudu. A teraz rzecz, która komuś może wydać się bardzo śmieszna, więc najważniejsza będzie wazelina. Ale nie po to, żeby komuś wchodzić wiemy gdzie, tylko po to, żeby zabezpieczyć nasz samochód. Już wyciągam mój kluczyk i właśnie za pomocą wazeliny, ja tu sobie ją otworzę, bierzemy, nasmarowywujemy ten nasz kluczyk tą wazeliną. Weźmy jej troszkę więcej. Teraz kilkukrotnie wkładamy i wyciągamy. Wkładamy i wyciągamy. Wkładamy i wyciągamy. Kluczyk oczywiście później sobie wytrzyjcie, żeby Wam się nic nie ubrudziło, ale właśnie teraz sprawdzicie, że wam, sprawicie, że Wam samochód nie przymarznie. Możecie jeszcze tutaj tą stacyjkę wziąć, wysmarować też dookoła wazelinką. Mróz nie powinien już Wam być straszny. Ale wazelina nie służy tylko po to, żeby komuś wchodzić, znaczy żeby tylko zabezpieczać zamek, ale też żeby zabezpieczyć uszczelki. Tylko bierzecie trochę tego środka. Najlepiej jakbyście mieli mikrofibrę środka. Po prostu wazelinę bierzecie. Jakbyście mieli mikrofibrę, to też będzie super. Nakładacie sobie i delikatnie wcieracie uszczelkę. Wielu ludzi mówi też, że dobry jest po prostu olej rzepakowy, ale ja myślę, że wazelina jest lepszym rozwiązaniem niż olej rzepakowy. Nie wiem, czy to działa. Myślę, że być może działa, ale skupimy się na tym, że wazelina to jest klucz do tego, aby uszczelki nie przymarzały Wam do drzwi i żebyście Wy mogli dostać się spokojnie do swojego samochodu.
A jeżeli ktoś z Was ma to szczęście i mieszka w takiej części Polski, że pada tam śnieg, to pamiętajcie, aby odśnieżać cały samochód. Nie chodzi o to, abyście odśnieżyli tylko szyby i żebyście mogli już ruszać. Na przykład jest taka warstwa śniegu u Was na samochodzie i potem ten cały śnieg jest rozsypywany po drodze i spada na innych użytkowników drogi. Dlatego bądźcie wyposażeni w taką oto szczotkę, zmiotkę, nawet możecie zabrać ją z domu, a najlepiej, żebyście właśnie zabierali takie rzeczy z domu, a nie zostawiali w samochodzie, no bo jeżeli Wam zasypie, no to nie otworzycie tego samochodu tak łatwo, a śnieg Wam nasypie się do środka. Więc macie taką oto szczotkę, okrywacie ją mikrofibrą, tak aby nie porysować samochodu i po prostu za pomocą takiego oto zestawu, takiej kombinacji ścieracie ten śnieg z samochodu bez ryzyka, że Wasz samochód zostanie porysowany. Jeżeli chodzi jeszcze o takie rzeczy mniej kosmetyczne, a mechaniczne, to pamiętajcie o tym, by wyposażyć swój samochód w dobre opony zimowe bądź wielosezonowe. Nie mówię tutaj o żadnych Chińczykach czy oponach też dość mocno użytych albo nawet i zużytych, bo jeżeli chodzi o stan techniczny samochodów na naszych drogach, to jest on troszkę wątpliwy. Pewnie wielu z Was ogląda też taką serię jak Polskie Drogi bądź Stop Ham, więc widzicie, ile razy można zaliczyć takiego bączka. Jest to naprawdę niebezpieczne, bo jeżeli ten bączek, jeżeli będzie tylko na takiej szerokiej drodze i nic Wam się nie stanie, to pół biedy i nie stanie się też innym użytkownikom drogi. Ale nie daj Boże, jak taki bączek zakończy się w rowie, w rzece czy gdzieś też indziej i możecie też stracić życie albo narazić na, bez-, na niebezpieczeństwo innych użytkowników drogi. Opony zimowe i wielosezonowe oszczędzą Wam też wiele trudu, na przykład przy przejściu dla pieszych, jeżeli trzeba będzie ostrzej wyhamować, bo jakiś pieszy nagle Wam się pojawił w czarnej kurtce na pasach. Więc naprawdę wyposażcie swój samochód w opony wielosezonowe bądź zimowe i pamiętajcie, że muszą być dobrej jakości. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Wiecie już, co możecie zrobić, aby nie dać się zaskoczyć zimie. Czyli możecie stworzyć własny środek do odmrażania szyb za pomocą wody i izopropanolu bądź denaturatu.
Pamiętajcie o wycieraczkach. Nie ma potrzeby stawiania ich na sztorc, bo mogą Wam przymarznąć w takiej oto pozycji, wiecie, wygiętego banana, jeżeli macie tam te bezprzegubowe, tak samo jak ja. Może potem się okazać, że jeżeli je położycie, to nie będą Wam dobrze przywierać do szyby, a co za tym idzie, nie będą spełniały swojej najważniejszej funkcji. Jeżeli martwicie się, że wycieraczki będą Wam przymarzać do szyby, podłóżcie pod nie jakąś tekturę, a na przednią szybę połóżcie sobie tą matę ochronną, wtedy na pewno odejdzie Wam skrobanie przedniej szyby. Jeżeli chcecie sobie ułatwić skrobanie szyby, bo lubicie to tak samo jak ja, to myjcie regularnie szyby za pomocą między innymi właśnie takich dedykowanych środków do mycia szyb. One też zawierają takie środki, że to skrobanie na pewno jest łatwiejsze. Pamiętajcie, żeby ten odmrażacz do szyb trzymać w domu, nie w samochodzie, bo jeżeli Wam zamarznie, no to nie dostaniecie się do samochodu. Ale wiecie już, jak też dostać się do samochodu, jak się zabezpieczyć. Czyli wazelina do zamka oraz wazelina na uszczelki, abyście mogli się spokojnie dostać do samochodu. Jeżeli żyjecie w mieście, w regionie, gdzie pada śnieg, nie tak jak tu u mnie, to pamiętajcie o zmiotce i o, o ścierce do mikrofibry. Odśnieżajcie swój samochód, pamiętajcie, że grozi za to mandat bodajże dwieście złotych, o ile przepisy się już nie zmieniły. Nie, nie jestem na bieżąco, więc nie wiem, nie powiem Wam, ale pamiętam, że było to coś około dwieście złotych. A lepiej te dwieście złotych przeznaczyć albo na paliwo, albo na kosmetyki do samochodu. Pamiętajcie też o tym, aby wymienić opony na zimowe bądź wielosezonowe. Jest to Wasze bezpieczeństwo. Pamiętajcie też o tym, aby wymienić płyn do spryskiwaczy na zimowy. Zadbajcie o swój akumulator. I co? Myślę, że to by było na tyle. Dbajcie o swoje samochody, szczególnie zimą. Postaram się w następnym odcinku pokazać Wam, jak myć samochód zimą, bo to też nie jest oczywiste. Tego brudu zbiera się dużo, więc zapraszam Was do oglądania. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.